Fal start, słuchajcie. Nagrałem mega filmik, ale bez dźwięku. Zrobię małą powtóreczkę. Pokażę wam mniej więcej, jak wygląda domek. Taki mały, fajny, drewniany domeczek. Powiem wam, że pewnie każdy by chciał mieć taki domek na własność gdzieś w jakimś małym, ustronnym miejscu. Schodki do góry, na piętrze jeszcze są dwa pokoje. Widoczek przez okno jest mega. Mnie nie będzie widać teraz. O, sorry, trzęsę trochę. Ale patrzcie. O, teraz to tak mryga. Nieważne. Góry. Pięknie. Szczyty Tatr. Lekko w śniegu. Taka sytuacja. Aneksik kuchenny fajny, łazieneczka też całkiem sympatyczna. O, mniej więcej pokażę, żeby... Tak, łazieneczka, prysznic. Tutaj fajnie, no fajnie. Powiem wam, że no... Standardzik, jak najbardziej, 5 gwiazdeczek. Wyjdziemy na zewnątrz zaraz jeszcze. Pokażę wam, co jest grane. Tak jakby drugi raz kręcę ten sam filmik, także nie będzie tak fajnie już niestety.
Halo, halo!
Halo, halo. Teraz włączyłem z dźwiękiem.
Zrobię sobie zdjęcie z żoną.
Hej.
Hejo!
To moja żona.
To ja. Żona jego. Ta.
A to nasze dzieci. Odpoczywają chwilowo. O, gdzieś tak.
Wstajemy. Halo. Hej, dzieciaki.
Jakby ich obudzić? O, czekaj, może tak. Może nie tak. Może tak. Fabian, no zobacz, co się dzieje.
Kolinka.
Iga. Gdzie ta Iga? Nie ma szans.
O, same ucho zostało.
Nie ma szans. No niestety. Padli. Powiem wam tak. Byliśmy na Gubałówce. Dzieciaki wybawiły się za wszystkie czasy. Pogoda jest świetna, jakbym wam pokazał górę. Ani chmurki nie ma na niebie. No, jakieś tam minimum powiedzmy w tle, nie? No, dzieciaki zmęczone, jak widać. O, śpią sobie na trawce, ładna zielona trawka, także mogą na zewnątrz oddychać świeżym powietrzem. Pokażę jeszcze potoczek, który graniczy razem z tą działeczką, na której jesteśmy. Domki u Gawra, polecamy. Sąsiad, muszę nagrywać jeszcze raz, bo z dźwiękiem się nie nagrało tamto ostatnie, nie? Nie wiem, bo miałem wpiętego sticka w wejście słuchawkowe, nie? Tutaj przedstawiam wam sąsiada.
To ja.
To ja. Znacie go, jak go nie znacie, to powiem wam tak, jakbyście potrzebowali dobrą ofertę na internet, telewizję albo telefon komórkowy, dzwońcie.
Pod mój numer.
Numer będzie w linku poniżej filmiku. <laughs> Takie atrakcje, wiecie, dzieciaczki się huśtają tutaj, a próbujemy ich ululać. Tu jeden taki gość jest. Czekajcie, czekajcie, może mi się uda dostać się do środka. Ciężko będzie, nie? O, może tak prędzej. Jest. Zamaskowany, nie? Aga.
Hej!
Oli, powiedz coś ciekawego jeszcze.
Hej.
Hej! Podoba ci się tutaj? Jest fajnie, nie? Jest pięknie, jest beautiful. Właśnie, mowa o rzece. Można by się wykąpać. Nie wiem jak w lecie. Pewnie jakby był środek lata, to byśmy, zaryzykowali. Wpadłem do środka. To fajnie. Niezbyt głęboko. O, tak to wygląda mniej więcej. Niezbyt głęboko. Tutaj taki wodospadzik fajny. O, wykręcę się, jestem. O, tak. Tada! No to co? Co więcej? Tyle chyba. Pozdrawiamy z Tatr. Tatry. O, tutaj widzicie Tatry. Trzymajcie się. Sorry, zapomniałem o jednym gościu jeszcze. To jest taki gość. Oho. To coś oznaczało chyba.
Siemanko.
Czekajcie, wyostrzymy się. O, tak.
Pełen relaks.
W kokonie zawinięty, patrzcie. O tak. Wyciągniemy cię bardziej. O, jeszcze trochę. W kokonie zawinięty.
Tak, relaksujemy.
Przy Namysłowie.
Mamy.
Pozdrawiamy.